Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kaszankę wojskową w łatwo otwieralnej puszce z dosyć długim terminem przydatności. Mamy tutaj porcję 300 gramów. Kaloryczność to 150 kilokalorii na 100 gramów produktu, czyli cała taka puszeczka powinna mieć 450 kilokalorii, czyli całkiem nieźle. Dystrybutorem jest firma Arpol, wyprodukowana w Polsce. Nie jest to opisane przez kogo, ale najprawdopodobniej, jak to już napisał pewien kolega w komentarzu, może być to firmy Szubryt. Czyli takiej kaszanki, co już pokazywałem, tyle że w słoiku. No i być może prawdopodobnie tak to jest. W składzie mamy kaszę gryczaną gotowaną, wątrobę wieprzową, mięso wieprzowe, tłuszcz wieprzowy, woda, skórki wieprzowe, krew wieprzowa suszona, pieprz czarny, sól. Żadnych konserwantów i innego syfu, czyli jak najbardziej w porządku. Można oczywiście takie coś jeść na ciepło lub na zimno, jak tam kto woli. Chociaż dzisiaj jest dosyć chłodno, to ja zjem sobie to na zimno. Tak to wygląda. No te w słoiku to u góry było bardzo dużo mięsa, ta kaszanka trochę na dnie. Tu możliwe, że jest to wszystko wymieszane. No i najprawdopodobniej tak będzie. Tu czuć więcej kaszanki, mniej mięsa. Możliwe, że to mięso jest na dnie albo gdzieś po boku. Według mnie troszeczkę się pod względem smaku różni od tej słoikowej. Albo mi się tylko tak wydaje. Można jeść to z dodatkami, więc dodatki ja mam w formie chleba i ogórka. Wtedy będzie smakować wyśmienicie. No tutaj jakby troszeczkę mniej mięsa czuć. Albo mam takie wrażenie, że po prostu tam w słoiku więcej mięsa było na samej górze i to jak się nabierało z góry, to po prostu więcej mięsa się nabierało.
Smak jest podobny do tej wersji słoikowej. Tylko powiedziałbym, że w tej chwili trochę mniej mięsny. Ale oczywiście jak najbardziej ok. Dobrze też w miarę to jest doprawione. Chyba że to nie jest produkt firmy Szubryt. Albo po prostu to jest taka wersja wojskowa. Trochę inna niż ta słoikowa. No ale zjeść jak najbardziej się ze smakiem da. No i jak zjemy całą taką puszkę z dodatkami jeszcze, no to się nieźle najemy. Sądzę, że pod względem kaloryczności jest to wystarczający, dobry, taki powiedzmy obiad na zimno. No to jest tutaj nieźle ubite, nawet jeszcze lepiej niż to w słoiku. W słoiku lepiej się to wydostawało. Czuć taką wątróbkę, takie małe kawałeczki. No, ja na pewno nie mam na co narzekać, bo jest to po prostu smaczne. Ale jednak mi się wydaje, że ta w słoiku była troszeczkę inna. Pod względem smakowym i pod względem ilości mięsa. Tak mi się wydaje. No ktoś tam w komentarzu też zasugerował, że można to jeść sobie z musztardą. No nie wiem, czy mi tu by pasowała musztarda. Zdecydowanie wolę tak w takiej formie, jak tutaj pokazuję. No ale jeśli komuś pasuje musztarda, to zawsze może z musztardą jeść. No na ciepło zdecydowanie pewnie byłoby to lepsze. Wystarczyłoby pewnie tylko trochę podgrzać. Nie musi być to mega gorące. Jak nie dojemy i chcemy zjeść troszeczkę później, jest plastikowa przykrywka. Nic nam się tutaj nie wysypie, nie wyleje. Oczywiście to nie jest w komplecie z tą puszką. Ja to mam z wojskowej polskiej racji żywnościowej. No ale jak widać, czasami takie coś się przydaje.
Ja takie coś jak najbardziej polecam, chociaż też polecam może nawet i zdecydowanie lepiej wersję tą słoikową, no ale tu przynajmniej mamy trochę lżejsze opakowanie i takie powiedziałbym na raz, bo to w słoiku było tam więcej tego, no i oczywiście było cięższe. To się przynajmniej też nie potłucze, jak będziemy przenosić w plecaku, czy gdzieś tam wozić rowerem. Polecam to jak najbardziej, bo jest dobre w smaku. Gdzie to oczywiście ja kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą podane pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.